Cześć, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym filmiku zajmiemy się ostatnimi detalami FIFA dwadzieścia trzy, które są zbyt drobne, by tworzyć o nich z osobna dedykowane materiały, ale jednak wszystkie razem coś znaczą. Klasycznie przypominam, że to wideo zawiera nagrania z gry, która jest jeszcze w produkcji i nie odzwierciedla jej ostatecznej wersji, więc niektóre rzeczy jak oceny piłkarzy, zawartość, ustawienia i tak dalej mogą się jeszcze zmienić w finalnej wersji dwudziestki trójki. A przechodząc do rzeczy, dzisiaj na początek zajmiemy się postępami w sezonach, których nie zdążyłem nagrać, bo one bardzo szybko zostały całkowicie zablokowane, ale jednak zdążyłem się im przyjrzeć wystarczająco, by przedstawić prostą rekonstrukcję FIFA dwadzieścia dwa i mianowicie w dwudziestce trójce po rozpoczęciu nowego sezonu nie znamy czekających na nas nagród, a odblokowana przed nami ze swoim podglądem jest wyłącznie pierwsza z nich, gdyż reszta zakryta jest znakami zapytania. Jeśli zdobędziemy pierwszą nagrodę, zobaczymy, jaka będzie kolejna. Jeśli odblokujemy drugą, zobaczymy trzecią. Po jakimś czasie, jeśli zdobędziemy dwudziestą nagrodę, to zobaczymy, o jaką walczymy dwudziestą pierwszą i tak dalej. Niby bardzo mała zmiana, ale nie jestem przekonany, czy zmiana na lepsze, bo szczerze mówiąc, czasem kiedy rozpoczynał się nowy sezon, no to od razu wiedziałem, że gdzieś na jego późniejszym etapie zdobędę ciekawą paczkę czy też kartę, a teraz, gdy rozpocznie się nowy sezon, nie będziemy absolutnie nic wiedzieć o jego skromnych nagrodach. Z tym, że to też nie jest pewne, bo znając życie mamy spore szanse, że wszystko, co tutaj zobaczymy, przykryte znakiem zapytania, i tak od razu wycieknie do internetu z jednego z nieszczelnych źródeł E A, no i ostatecznie ta zmiana wprowadzi tylko bałagan. No a nawet jeśli wycieków nie będzie, to my dobrze wiemy, że z miejsca pojawią się gracze, którzy bardzo szybko postanowią odblokować listę nagród, ażeby przedstawić je innym, więc mała zmiana, ale tak jak pochodziłem po dwudziestce trójce, mam wrażenie, że dla co niektórych będzie to zmiana drażniąca. Dostałem też nieco pytań odnośnie tego, jakie niesamowite inne zmiany wprowadzono na arenie, no ale tutaj lista nie jest zbyt długa. Tak jak do tej pory możemy bawić się z kamerą umieszczoną za plecami zawodnika, ale co pokazałem, mamy także możliwość nastawienia kamery meczowej. Dodatkowo wybierane przez nas i trenowane rzuty wolne ćwiczy się nieco szybciej, bo już nie musimy pobiec piłkarzem w miejsce, z którego chcemy uderzyć na bramkę, a sami szybko nastawiamy go z piłką dokładnie tam, gdzie nam się podoba. Przy czym jeśli zbyt szybko nim machamy, no to w końcu nasz piłkarz zablokuje się w miejscu, a sztucznym murem zawodników będziemy w stanie miotać nim po całym boisku. Więc to są w sumie wszystkie zmiany, natomiast w moim odczuciu tak małe różnice sprawiły, że na arenie treningowej bawi się obecnie o wiele przyjemniej i cały prosty trening ma o wiele większe przełożenie na sytuacje meczowe. Idąc dalej, przyznaję, że w ogóle nie zaglądałem do Volty Football, bo patrząc po wszelkich ankietach, ten tryb nie obchodzi zdecydowanej większości graczy, a ja też w ogóle się nim nie bawiłem na przestrzeni ostatnich lat, więc nawet nie potrafiłbym tam realnie odróżnić zbytnio nowości FIFA dwadzieścia trzy od tych dodanych dwudziestce dwójce, Natomiast przyznaję, że z ciekawości chciałem zagrać jeden mecz kobiecymi drużynami, a konkretnie Manchesterem City versus Chelsea, no bo to spotkanie odbyłoby się oczywiście na treningowym obiekcie Manchesteru, aczkolwiek finalnie do takiego meczu nie doszło, bowiem na tym etapie wszystko wciąż jeszcze nie działało, więc z tym testem będzie trzeba czekać do absolutnej premiery gry. Ja jednak z ciekawości zajrzałem do innego trybu, w którym na przestrzeni roku bawi się minimum piętnaście procent graczy, a konkretnie do wirtualnych klubów, w których szybko stworzyłem swoją dwumetrową gwiazdę. I jak możecie się domyślać, na tym wczesnym przedpremierowym zamkniętym etapie gry, no nie znalazłem tutaj kolegów do stworzenia własnego klubu, to udało mi się rozegrać kilka szybkich towarzyskich meczów, w których ku mojemu zdziwieniu bawiłem się na tyle dobrze, że potem zagrałem ich jeszcze więcej. I chociaż sam w ostatnich latach nie jestem największym miłośnikiem wirtualnych klubów, to po wejściu w menusy jestem w stanie dostrzec kilka drobnych zmian w porównaniu do dwudziestki dwójki, bo chociażby pojawiła się możliwość rozgrywania naszą wirtualną gwiazdą Challenge Skill Games, które mają wpływ na jej umiejętności, a z kolei po prawej stronie, nabijając punkty, jesteśmy w stanie odblokować nagrody w Volcie Football. Z tym, że o ile o tych oraz innych nowościach można dowiedzieć się jeszcze z trailera FIFA dwadzieścia trzy o Pro Clubs, tak to co najważniejsze, no o dziwo ten nieco spowolniały i niedokładny silnik gry mi osobiście całkiem przypasował do tego, co dzieje się właśnie na boiskach wirtualnych gwiazd. Co jasne, trudno tutaj szukać takiej zabawy jak za czasów FIFA dwanaście czy trzynaście, ale sam fakt, że wszedłem tutaj na chwilę z ciekawości rozegrać raptem jeden czy dwa mecze, a ostatecznie zamiast wrócić do Ultimate Team rozegrałem tych meczów osiem czy dziesięć, świadczy o tym, że faktycznie nawet grając szybki mecz wirtualną gwiazdą da się zrelaksować. Więc zakładam, że mając swój klub ze znajomymi, no ten fan FIFA dwadzieścia trzy będzie jeszcze większy. Natomiast przyglądając się pozostałym, rzucającym się w oczy zmianom w tej grze, dzisiejszym materiałem raczej zamknęliśmy temat. Od początku września w swoich filmikach o dwudziestej trójce podałem już raczej wszystkie najistotniejsze nowości o tej produkcji, począwszy od tego, jakie formacje są w niej użyteczne, skończywszy na tym, że od teraz skład naszego oponenta wyświetlany jest na murawie przed rozpoczęciem spotkania, a jeśli wyjdzie on szybko z meczu po strzelonej przez nas bramce, powtórka z ostatnim zdobytym przez nas golem i tak będzie dostępna do obejrzenia po spotkaniu, więc rzecz, która jeszcze rzuca się w FIFA dwadzieścia trzy, której nie będę oceniać, tylko o niej powiem, to promocja kobiet w kontekście futbolu. Po menusach biegają dziewczyny, jak odpalimy mecz w karierze, to odzywa się jakaś pani dziennikarz, jak zaczynamy tryb menedżerski, to pierwsze co dostajemy sugestie, żeby naszą drużynę poprowadzić panią trener. Kiedy sprowadzamy nowego zawodnika, to o wiele częściej jego menedżerem jest tak naprawdę jakaś pani menedżerka. W wirtualnych klubach szybkie mecze towarzyskie ponownie są mieszaniną spotkań, w których kobieco-męskie drużyny, będąc wymieszane, grają razem ze sobą, no a dodatkowo mamy już dziewczynę na okładce FIFA.
No jak wiemy, oprócz tego dostaniemy pełne żeńskie ligi francuską oraz angielską, które przetestujemy dopiero w dniu premiery gry. No i zważywszy, że ze wszelkich ankiet wynika, iż dziewięćdziesiąt pięć procent graczy w FIFA dwadzieścia dwa nawet jeden raz nie rozegrało meczu żeńskimi drużynami, chociażby po pijaku, o nadmierna promocja kobiet w kontekście futbolu jest faktycznie interesująca. Tym bardziej, że ostatnio przez dziesięć minut oglądałem mecz dziewczyn Chelsea versus Liverpool i on wyglądał trochę inaczej od tego, co podaje nam FIFA. Aczkolwiek patrząc na wszelkie raporty, wszyscy zajmujący się żeńskim futbolem cały czas na nim zarabiają. Więc jeśli jego promocja dzięki tej grze będzie rozwijać się w takim tempie jak dotychczas, to faktycznie jeszcze w tym dziesięcioleciu możemy doczekać się pierwszego żeńskiego Ultimate Team, albo z drugiej strony, skoro na każdym kroku sugeruje się obecnie, że dziewczyny grają w piłkę nożną na takim samym poziomie jak chłopcy, oto kto wie, może po prostu ich karty zostaną za jakiś czas wrzucone do obecnego futa. No ale cóż, co to będzie zobaczymy, a na dzisiaj kończymy. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!